Słyszeliście o tym facecie z więzienia, który właśnie się tu wprowadził? Zamarłam. Jakim facecie? No tym z psychiatryka. Teraz mieszka obok. Nie wiedziałam, co powiedzieć. Ona zażartowała. Oby nas nie pozabijał, haha. Obie się zaśmiałyśmy, bo serio, jakie były na to szanse? Ale nie minęła godzina, gdy ktoś zaczął dzwonić do drzwi. Nieraz, ciągle. Jakby się bawił w przycisk. Marta powiedziała, że otworzy, a ja stanęłam w korytarzu i patrzyłam. Otworzyła, a tam facet. Stał i gapił się na nią. Cześć, skaleczyłem się i potrzebuję plasterka, powiedział, trzymając dłonie w górze. Spojrzałyśmy. Zero skaleczeń. Marta odpowiedziała, że nie może mu pomóc. Wtedy jego wyraz twarzy się zmienił. Zrobił pauzę i mówi: okej, a mogę coś zmierzyć w waszej sypialni? Marta zatrzasnęła drzwi i przekręciła zamek. Facet odszedł. Następnego ranka znowu dzwonek. Ciągle. To ten od plasterka, powiedziałam. Marta podeszła i uchyliła drzwi z łańcuchem. W tej samej sekundzie zaczął napierać całym ciałem. Łańcuch trzeszczał, ale trzymał. Marta próbowała zamknąć drzwi. On dalej pchał. Wcisnął twarz w szczelinę. Potrzebuję tylko skorzystać z łazienki, powiedział spokojnym, nienormalnym tonem, dalej napierając. Marta zaczęła na niego krzyczeć, uderzyła go w twarz przez szparę. Nie zareagował. Powtarzał tylko o łazience jak zepsuta płyta. W końcu z całej siły zatrzasnęła drzwi i kazała mi dzwonić na policję. Facet próbował się wedrzeć, a my byłyśmy przerażone. Policja przyjechała dopiero po czterdziestu minutach. Oczywiście już go nie było. Powiedzieli, że nic nie mogą zrobić, dopóki nie popełni poważnego przestępstwa. Kazali zadzwonić, jeśli wróci. Nie wyglądali na przejętych. W nocy koło drugiej obudziło mnie dudnienie. Najpierw pomyślałam, że Marta coś przesuwa u góry, ale po chwili zrozumiałam, że dźwięk dobiega z salonu. Wstałam, posłuchałam i zamarłam. To były nasze drzwi wejściowe. Facet walił w nie całym ciałem. Próbował je wyważyć. Złapałam telefon i zadzwoniłam na policję, szepcząc, że wrócił. I wtedy cisza. Nagle ucichło. Podniosłam głowę, patrzę przez okno. Nic. Podchodzę do bocznego okna, unoszę żaluzję, żeby zobaczyć lepiej i wrzeszczę, bo jego twarz była tuż za szybą. Patrzył prosto na mnie. Upadłam, krzycząc do Marty, żeby wołała policję. Stał tam patrząc, po czym odszedł za róg. Schowałam się za blatem w kuchni, trzęsąc się cała. Marta wybiegła z pokoju. Siedziałyśmy skulone, czekając. Dyspozytorka mówiła, że jednostki są w drodze, ale wiedziałyśmy, jak długo to potrwa. Potem znowu kroki na werandzie. Miał coś w rękach. Nie wiedziałyśmy co, dopóki nie usłyszałyśmy potężnego trzasku. Podskoczyłyśmy. Walił w drzwi czymś ciężkim. Patrzę przez wizjer i mnie zmroziło. Trzymał siekierę. Zamachnął się i uderzył w tylne drzwi. Krzyczałyśmy do dyspozytorki, że ma siekierę i rozwala drzwi. Ona powiedziała, że policja jest dwie minuty stąd. Drzwi nie wytrzymają dwóch minut. Marta płakała. Ja nie mogłam się ruszyć. Uderzał dalej. Dziura się powiększała, aż drzwi w końcu puściły. Wbiegł. Najpierw głową i ramionami. Siekiera w ręku, oczy w nas wlepione. Nie ruszajcie się, powiedział. Wrzasnęłam. Wynoś się z naszego domu. Złapałam nóż i trzymałam go przed sobą. On wchodził dalej, a ja cała się trzęsłam. Wtedy przed domem zapiszczały opony. Policja! Rzuć broń! Wbiegli po schodach trzej funkcjonariusze. Facet odwrócił się w ich stronę. Uniósł siekierę. Rzucili się na niego i powalili, zanim zdążył zamachnąć. Nawet przygwożdżony próbował się wychylić, żeby na nas spojrzeć. Przeżyłyśmy, ale jeszcze tej samej nocy spakowałyśmy wszystko i